Cześć wszystkim, dzisiaj w Top Auto mamy taki oto piękny samochód, jakim jest B M W M osiem w odmianie Grand Coupe, czyli czworodrzwi. Auto modelowo oznaczenie G pięć, G piętnaście albo G szesnaście, w zależności od tego, jak wiele drzwi ma. I fabrycznie to auto było wyposażone w system Harman Kardon i my w co-, w całości go wymieniliśmy. Jak dużo elementów jest w systemie Harman Kardon, sami widzicie tutaj u nas na podłodze. Tutaj mamy głośniki z drzwi przed-, przednich, tu mamy głośniki z drzwi tylnych, tu mamy z tyłu efekty w półce, głośnik centralny i subwoofery pod fotelami. Także tak wygląda oto kompletny system Harman Kardon z tego B M W M osiem. I my w całości go wymieniliśmy na system D L S-a i teraz go w całości pokażę. A na dodatek dołożyliśmy dziesięciokanałowy wzmacniacz z procesorem D S P, jakim jest Match Up osiem, Match Up dziesięć, przepraszam, D S P, z dodatkową kartą rozszerzeń, aby obsłużyć sygnał wejściowy. I teraz przechodząc płynnie do drzwi przednich. Dobrze, mamy zamontowane dedykowane głośniki D L S-a z systemu Cruise na drzwi przednie. To samo tyczy głośnika wysokotonowego. Jeżeli chodzi o głośnik centralny, również mamy tutaj system z D L S-a, osobno średniak, osobno tweeter, ponieważ centralny w tym aucie występuje również jako system. Drzwi tylne, kolejny system D L S-a Cruise, taki sam jak w drzwiach przednich i na głośniku centralnym. Półka wciąż to samo. Na półeczce, jak widzicie, kolejny D L S Cruise, osobno tweeter, osobno średniak i wszystkie tweetery, jeżeli chodzi o drzwi przednie i drzwi tylne, zamontowane są w tapicerkach. Wielokrotnie już je pokazywaliśmy, bardzo fajne jedwabne tweetery. Jako jedyne na rynku, jeżeli chodzi o głośniki dedykowane, posiadają zwrotnicę na kondensatorze od Mundorfa, także gra to naprawdę wybornie. I pod fotelami dwa subwoofery ośmiocalowe, również z systemu D L S Cruise. Także tak oto powstała, powstaje świetnie grające B M W M osiem, G piętnaście, G szesnaście w detalach. I sam jeszcze zwróćcie uwagę, jak Robertowi udało się fajnie zamontować wzmacniacz. Pasuje on tutaj idealnie, wszystko kostka w kostkę. Zamocowany, trzymający się. Składamy auto, stroimy i oddajemy zadowolonemu, zadowolonemu klientowi kolejne świetnie grające B M W.